Witam. Bardzo śmieszą mnie głosy, że Konfederacja nie ma programu, że są to populiści, że jacy oni to nie są źli. E, są to słowa wypowiadane najczęściej przez zwolenników Lewicy albo Platformy Obywatelskiej, która za wszelką cenę stara się no po prostu tego Sławka Mentzena wykpić. E, zmasowane materiały, słuchajcie, w T V N-ie, w T V P, w ogóle no niesamowite upokorzenie, że w momencie materiału o, o lotnisku Heathrow w Londynie, o, o po prostu zastoju na tym lotnisku, dziennikarz w T V P przerywa reportaż, przepraszając yy, oglądających. I teraz nagle następuje przejście yy, po prostu na konferencję Rafała Trzaskowskiego, jeśli chodzi o wiatraki. Wypowiadał się tam o energetyce wiatrowej. Jest to niepoważne i o ile Platforma T V P przez jakiś czas prezentowało takie podejście dosyć odmienne od PiSu, dosyć takie mm, powiedzmy stwarzające jakieś pozory, no niestety coraz bardziej zaczyna nam się ta telewizja upartyjniać, coraz bardziej się to przestaje ludziom podobać. Ludzie są też Tuskiem niestety zmęczeni, bo rządzą od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no przepraszam, od grudnia, natomiast są oni nieskuteczni, nie mają oni się czym pochwalić. PiS, pragnę przypomnieć, no oprócz y, swojej pierwszej kadencji, która była dosyć bezproblemowa, y, to w trakcie drugiej kadencji pojawił się problem. Pojawił się problem z kowidem, pojawił się problem z wojną na Ukrainie, problemy z mieszkaniami, problemy z pomocą dla Ukraińców, coraz większe takie nastroje antypisowskie. Też oczywiście sytuacja z maseczkami, ze szczepionkami, segregowanie społeczeństwa. To się ludziom nie podobało i PiS przegrał wybory, dlatego że ludzie mieli dosyć tego, co się dzieje w państwie, to znaczy zamykanie restauracji, mordowanie po prostu usług, mordowanie gastronomii, mordowanie służby zdrowia, linii lotniczych. Ludzie zdecydowanie mieli tego dosyć i w momencie, kiedy Putin wypowiedział, no wtedy to była operacja wojskowa, natomiast wszyscy dobrze wiemy, że była to zwyczajna wojna, jest to zwyczajna wojna. Tutaj doszło do sytuacji, gdzie tak naprawdę ludzie też spojrzeli na to z tej strony, że w, w jednym momencie można tak naprawdę no, zdjąć obowiązek noszenia maseczek, zmienić temat i ludzie to zauważyli, mieli tego serdecznie dosyć.
Ja powiem wam tak. Najlepszym rozwiązaniem dla Polski, dla Polaków byłoby wyrwanie się z tego duopolu, z tego popisu, z tych wiecznych wojen polsko-polskich, z, te, z, te, z tej sytuacji takiej, że ciągle jedna strona stara się nawtykać drugiej. Jakieś przesłuchania, jakieś komisje śledcze, na które się wydaje tam od trzech do ośmiu milionów złotych. To są naprawdę pieniądze, które można zainwestować w coś innego. Te, te komisje są często transmitowane live, więc, więc ci politycy też się automatycznie inaczej zachowują, mając świadomość, że zaraz będą w sieci, że to oglądają widzowie. No ja bym jednak tutaj zajął się poważniejszymi tematami, takimi jak najdroższa energia w Europie, jak problem właśnie jeśli chodzi o węgiel, problem jeśli chodzi o gaz, prąd. Yy, najdroższe śmieci. Tutaj w Będzinie płacimy czterdzieści pięć złotych od osoby. To jest bardzo dużo. W Dąbrowie jest taniej, w Sosnowcu jest taniej, w Katowicach bodajże też jest taniej. Także czterdzieści pięć złotych od osoby, czteroosobowa rodzina, sto osiemdziesiąt złotych. To jest dużo. Ludzi teraz nie stać na takie opłaty za głupie śmieci, bo trzeba o tym powiedzieć jasno, głupie śmieci. I rzeczywiście ludzie są zmęczeni. Ludzie są zmęczeni taką narracją odwieczną, że tutaj się nas próbuje skłócać. O, jakiś pies leci. Tutaj się nas próbuje skłócać. Ciągle się coś wymyśla. I tak naprawdę dochodzi do takich sytuacji, gdzie, gdzie ludzie są zmęczeni tym sporem politycznym, tą wojną polsko-polską, bo ludzie by chcieli naprawdę podejmować inne tematy. Też zmęczenie, słuchajcie, Ukraińcami. Zmęczenie Ukraińcami w Polsce jest bardzo duże. To się obserwuje wszędzie. Ludzie zwyczajnie mają dosyć pomocy Ukrainie. Ludzie mają dosyć tego, że ten konflikt się nie kończy i to widać w społeczeństwie. No, coraz mniej jest osób, które by się wyrażały pozytywnie o Ukrainie. Na początku były to głosy, że wolny Kijów to wolna Warszawa, że napędzają rynek pracy, że stwarzają jakieś nowe możliwości. To bardzo szybko wygasło. Za sprawą też niesamowicie pretensjonalnego tonu i takiego podejścia, że im się coś należy, tak? Oni się zaczęli stawiać w roli bohaterów narodowych i to się ludziom przestało podobać. Uważam, że polski rząd powinien zajmować się polskimi sprawami. Uważam, że powinno się zakończyć tą taką proukraińską postawę i rzeczywiście spojrzeć trochę na całą sytuację biznesowo. Mniej, e, mniej tutaj sympatii, mniej takiego emocjonalnego patrzenia, bardziej to, co nam się opłaca, bo niestety wszyscy dobrze wiemy, w jakiej sytuacji jest Ukraina, wszyscy dobrze wiemy, w jakim kierunku to zmierza.
My, Polacy, musimy się obudzić i pierwsze co zrobić, to zakończyć tą wojnę polsko-polską, która trwa, no powiedzmy, że od katastrofy smoleńskiej trwa ona na dobre. Dosyć budowania kapitałów politycznych przez różne afery, przez różne sytuacje, które mają miejsce. Więcej dbania o obywateli, więcej troski o obywateli i z pewnością przyniesie to skutki. E, także jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało do wyborów. Mniej niż dwa miesiące zostały. Uważam, że może być ciekawie, będzie ciekawie. I no, jeśli Platforma domknie system, to nie będzie dobrze. To nie będzie dobrze. PiS miało ten przywilej, że mieli prezydenta, rządzili. To widać było, że no, jest to problematyczne. Natomiast w sytuacji, jeśli Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem, to nie będzie to dobrze dla żadnego Polaka. Po prostu oni mają swoje interesy, oni mają, no brzydko powiem, w dupie obywateli. Oni nie odpisują na wiadomości na Facebooku, na listy do biur poselskich. Inna sytuacja była chociażby w moim, w moim przypadku z posłami Prawa i Sprawiedliwości. Jaki, jacy by oni nie byli, zawsze, zawsze jak pisałem, to któryś z nich mi odpowiadał, chciał rozmawiać na różne tematy. W przypadku Koalicji Obywatelskiej to jest taka buta, to jest niechęć i to jest udawanie, że problemu nie ma. Dzięki za uwagę, dajcie znać, co myślicie. Tak jak mówię, to są moje dopiero początki na YouTubie. Będziemy tutaj poruszać mocne tematy, walić prosto z mostu. Tymczasem miłej soboty i dzięki za oglądanie. Pozdro.